No witam. A oto efekt końcowy mojej galaretki yy, z warzywami. Jak widzimy tutaj groszek, yy, marchewkę, ogórek kiszony, kukurydzę. A tutaj zastanawiacie się, czemu w butelce. A w butelce można właśnie rozciąć ją i nawet kroić, yy, tak jak do kanapki. No, na chlebek czy na bułkę. I zaraz właśnie to rozetnę i wam pokażę, jak wygląda w środku. Oczywiście jak to galaretka wiejska, to i oczywiście olbrzymi chleb, tak samo wiejski, musi być do tego. Proszę zobaczyć, jak w środku jest apetyczna. Kładziemy taką galaretkę na chlebek. Jeden kawałek, drugi kawałek. No i cóż, smacznego. Do następnego razu, trzymajcie się. Czołem Słowianie, czołem Polacy, czołem Popersi.